Szalom moi drodzy, witajcie po raz kolejny. Dzisiaj chciałem parę słów powiedzieć wam o podziałach. Podziały to jest takie zjawisko, które prędzej czy później dotknie każdego z was. To jest zupełnie zrozumiałe. W chwili, kiedy się nawracamy, kiedy szukamy jakiejś społeczności, szukamy braci i sióstr, znajdujemy jakieś tam ludzi wokół nas, którzy idą tą wąską drogą również. No i się rozwijamy, prawda? Wszyscy się rozwijamy, wszyscy się czegoś uczymy, to jest zupełnie normalne. Jezus Chrystus nazwał nas swoimi uczniami. Więc jest to zupełnie zrozumiałe, że uczymy się cały czas, prawda? Jesteśmy cały czas na tym etapie nauki. To nie jest tak, że już wszystko wiemy, już jesteśmy zamknięci w jakiejś doktrynie, bo już nam zostało wszystko objawione. Gdyby tak było, to byśmy nie byli nazwani uczniami, ale nauczycielami. No bo jak wszystko wiemy, no to teraz tylko i wyłącznie uczyć. Ale my jesteśmy uczniami. Jezus Chrystus przez swojego ducha objawia nam, prawda, coraz to nowsze zjawiska, no coraz węższą drogę, można powiedzieć. No ale właśnie w tym ciele Chrystusa różni ludzie mają różne poznanie. Na różnym etapie są poznania, prawda? To jest zupełnie zrozumiałe. I co się dzieje? W momencie, kiedy mamy braci i siostry wokół nas i wyrażamy pogląd, że Bóg objawił nam na przykład, to jest jeden z przykładów, oczywiście tych przykładów może być dużo więcej, Bóg objawił nam jakąś prawdę dotyczącą, powiedzmy, Trójcy. I nagle ci bracia i siostry kompletnie się od nas odcinają. Już nagle nie jesteśmy braćmi i siostrami, już nagle nie wierzymy w tego samego Boga, wierzymy w zupełnie innego Boga, jesteśmy heretykami, jesteśmy jakimiś okultystami wręcz, wyznawcami jakichś dziwnych religii i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to bardzo dziwne dla mnie zjawisko, ale znając metody działania naszego wroga, czyli diabła i ojca kłamstwa, no jest to zupełnie zrozumiałe, że tak się dzieje, że ta kreatura duchowa właśnie takie rzeczy robi i dąży do podziałów, bo w momencie, kiedy jesteśmy podzieleni, łatwiej jest nas zniszczyć, łatwiej jest nas zniechęcić, łatwiej jest nas powalić na ziemię. Kiedy jesteśmy razem, kiedy wspieramy się, kiedy wspólnie się modlimy, kiedy wspólnie walczymy, kiedy wyznajemy sobie swoje grzechy, swoje słabości, modlimy się o nie, wzmacniamy się, diabeł nie ma takiego łatwego dostępu do nas. W momencie, kiedy diabeł znajdzie sobie jakąś furteczkę, jakieś takie przysłowiowe ziarnko grochu gdzieś pod którymś tam dziesiątym materacem, Wtedy wyolbrzymia to w taki sposób, że natychmiast odcinamy się i nie utrzymujemy kontaktów z takim człowiekiem, heretykiem. No i co na tym zyskujemy? No oczywiście wszystko dzieje, znaczy zyskujemy oczywiście w cudzysłowie. Wszystko dzieje się oczywiście w kontekście i na podłożu gorliwości, prawda? Miłości do Boga i tak dalej, i tak dalej. To też diabeł wykorzystuje to zjawisko. To, że my kochamy Boga, to, że my poznaliśmy Boga, to, że idziemy Jego drogą, może być również wykorzystane przez diabła. I w tym przypadku, w przypadku tych podziałów właśnie tak jest. Bo diabeł wmawia nam, przecież tak miłujesz Boga, tak bardzo gorliwie podążasz Jego drogą, więc jakim prawem będziesz się zadawać z tym heretykiem? Musisz odciąć się od wszelkiego grzechu. Tylko pamiętajmy o tym, że wszyscy jesteśmy na różnym etapie poznania i poznajemy ludzi również na różnym etapie poznania. I o ile ci ludzie nie zachowują się w stosunku do nas agresywnie, czy jakoś uszczypliwie, czy pogardliwie, ze względu na to, że nasze poznanie jest inne niż ich, ja absolutnie tutaj nie twierdzę, że moje poznanie jest lepsze niż kogokolwiek innego. Absolutnie nie. Pamiętajmy o tym, że każdy z nas będzie osobiście rozliczony. To nie będzie tak, że staniemy taką grupą przyjaciół, braci i sióstr i będziemy rozliczani jako grupa i Bóg powie do nas, ale wśród was było zamieszanie, no mieliście różne rozbieżne poglądy, więc wszyscy będziecie potępieni. Każdy z nas osobiście stanie przed obliczem Boga. To jest ważna rzecz i myślę, że powinniśmy pamiętać o tym cały czas, bo wydaje mi się, że właśnie jeżeli chodzi o te podziały, to ludzie myślą sobie w ten sposób, że jeżeli będę z kimś się przyjaźnił, czy też modlił wspólnie, a ten ktoś ma inny pogląd niż ja, to Bóg uzna mi to za grzech i jego poglądy będzie uważał za moje poglądy. Nie wiem, gdzie coś takiego można wyczytać w Słowie Bożym, ja nic takiego nie widzę. Apostołowie uczęszczali do pogan, chodzili do pogan i naprawdę Bóg chyba nie poczytał im tego jako grzechu. Mało tego, Piotr dostał wizję zwierząt nieczystych, czyli błądzących takich ludzi, którzy no, zwykłych takich, można powiedzieć, pogan, prawda? Czyli ludzi wyznających zupełnie innych bogów. I do tych ludzi miał iść, z tymi ludźmi miał się zadawać, można powiedzieć. Więc jeżeli apostołowie mieli taki nakaz podążania do ludzi, którzy wierzyli w zupełnie innych bogów, całkowicie innych bogów, i mieli im głosić Ewangelię, mieli się z nimi modlić, mieli ich nawracać, mieli po prostu współdziałać z nimi jakby, no to zupełnie chyba zrozumiałym jest, że my również powinniśmy chyba w tym jednym ciele być i się nawzajem wzmacniać. Natomiast co się dzieje? I tak jak wspomniałem, wszystko jest w porządku, jesteśmy braćmi i siostrami, wzmacniamy się w ogóle, modlimy się razem, wszystko jest super, tworzymy jedno ciało, ciało Chrystusa i w momencie, kiedy ktoś z nas ma inny pogląd, jaki mechanizm się uruchamia w większości ludzi? W większości przypadków uruchamia się mechanizm odcięcia, takiego wyjęcia zawleczki, zburzenia mostu, odcięcia się i czujemy się z tym przez chwilę, a może nawet przez dłuższą chwilę dobrze. Mamy taką satysfakcję, że och, odcięliśmy heretyka. Ja tutaj absolutnie mówię tylko i wyłącznie o przypadkach, w których ktoś nas nie atakuje, nie próbuje na siłę nas do czegoś przekonać, nie obraża nas i tak dalej, no bo takich ludzi absolutnie powinniśmy się odcinać. Jednak zarówno w pierwszym i w drugim przypadku następują takie właśnie dziwne, myślę, że trochę niebiblijne reakcje, mające na celu właśnie to odcięcie, zamiast modlitwy o takiego człowieka. Wspólnej nawet modlitwy, prawda? Bo jeżeli wspólnie o coś prosimy, jest napisane wyraźnie, to Bóg to spełni. Więc jeżeli spotykamy kogoś, kto myśli inaczej niż my i absolutnie nie oceniam tu, kto ma rację, bo tylko Bóg powinien to oceniać, kto ma rację, zupełnie zrozumiałym jest, że każdy na jakimś tam etapie poznania jest święcie przekonany, że to on ma rację, więc tutaj mowa o racji to jest tak jak rozmowa o gustach, prawda? O gustach się nie dyskutuje. Tutaj o racjach się też nie dyskutuje, pomimo że czasami wydaje nam się, że Słowo Boże mówi nam jasno i wyraźnie, czarno na białym to i to, a ktoś myśli inaczej. No ale pamiętajmy, że jest na innym etapie rozwoju. Większość z nas była kiedyś katolikami i święcie wierzyliśmy w to, że to, co mówi nam Kościół katolicki, jest prawdą. Później Bóg objawiał nam pewne rzeczy i nie wiem jak wy, ale ja dzisiaj łapię się za głowę i nie jestem w stanie zrozumieć, jak mogłem wierzyć w takie niebiblijne i nawet nielogiczne rzeczy. Dlatego powinniśmy trochę starać się zrozumieć tych ludzi, którzy mają jakiś inny pogląd. I mówię, tutaj są naprawdę kwestie takie detale. Ja nie mówię, że one nie są ważne, ale one są naprawdę kosmetyczne. To są kosmetyczne rzeczy. To nie są jakieś takie podstawowe doktryny, ale jakaś kosmetyczna rzecz potrafi sprawić, że ten podział następuje i ludzie po prostu się od siebie zupełnie oddzielają, odcinają i kompletnie ze sobą już nie utrzymują kontaktu. A diabeł zaciera ręce i usatysfakcjonowany jest z tego powodu, że Udało mu się po raz kolejny rozbić ciało Chrystusa. Nie bez powodu, moi drodzy, jesteśmy nazwani ciałem Chrystusa. Ciało to jest taki organ, w którym komórki nawzajem się wspierają. A jeszcze wracając do tego odcięcia i odrzucenia, jest napisane w Słowie Bożym, że słabego w wierze mamy przyjmować. Oczywiście pod pewnymi warunkami, bo jeżeli ten słaby w wierze narzuca nam coś i mówi: ty heretyku, ty taki, nie taki, po prostu obraża nas, zachowuje się agresywnie, czy też właśnie uszczypliwie, no to jest inny werset, który mówi, że odrobina kwasu zakwasza całe ciasto i to też powinniśmy o tym pamiętać. Ale jeżeli szukamy Boga, prawda, jako ciało Chrystusa, ja mówię ogólnie, nie mówię tu konkretnie o doktrynach, o tym, w co kto wierzy, co jest dobre, a co nie jest dobre, bo to nie jest moją rolą, żeby mówić wam, co jest dobre, a co nie. Ja jedyne, co mogę wam powiedzieć, to to, na jakim ja osobiście w tym momencie etapie poznania jestem i jak ja interpretuję pewne rzeczy. I powinniśmy się wymieniać tego typu spostrzeżeniami, prawda, że ja na tym etapie, moi kochani, wierzę w to i to. Myślę, że jest tak i tak, bo mam takie poznanie, prawda? I to powinno być naszym taką podstawą, bo tak jak powiedziałem, no jesteśmy uczniami, uczymy się. Nie jest powiedziane, że Bóg nie objawi nam czegoś. Ja pamiętam, jak szabat był dla mnie na początku takim czymś enigmatycznym i zupełnie niezrozumiałym i dziwnym. I to zrozumienie w tej kwestii przyszło dosłownie z minuty na minutę, naprawdę. Pamiętam, że oglądałem jeden z wykładów kogoś na YouTubie i on powiedział, ten człowiek powiedział tam takie jedno zdanie, które brzmiało mniej więcej tak, że no jeżeli wszyscy wierzymy w tego samego Boga, a jedni spotykają się w ten dzień, w którym jest ustanowiony w przykazaniu, a inni mówią, że każdy dzień jest święty, spotykają się w niedzielę powiedzmy, no to ciało Chrystusa nigdy się razem nie spotka z sobą, nigdy się nie zsynchronizuje. To jest taki chaos, a Bóg nie jest Bogiem chaosu, tylko porządku, więc jak to jest? Że możemy sobie wybierać jakiś dzień, jedni przychodzą we wtorki, inni w niedzielę, inni w soboty, jeszcze inni w jakiś tam inny dzień. Ja nie mówię, że mamy nie chwalić, nie wielbić Boga, prawda, we wszystkie dni, to jest zupełnie zrozumiałe, ale chodzi mi o taki dzień święty, prawda, o dzień oddzielony. Dzień na nabożeństwo, na spotkanie się, taki oddzielony dzień, prawda? No i u jednych jest to sobota, u innych niedziela, więc to ciało się Chrystusa nigdy się nie spotka z sobą razem.
I takie trywialne by się mogło wydawać, prawda? Takie zwykłe spostrzeżenie, ale to dało mi tak do myślenia i jakby jakieś łuski mi z oczu spadły i faktycznie zacząłem badać ten temat, zacząłem szukać, samodzielnie, już się nie sugerując żadnymi nagraniami i absolutnie Bóg przekonał mnie do tego, że to ma sens, że to jest uświęcony dzień, a poza tym, że to nie jest żaden ciężar, żadne jarzmo, ale tak odbiegając trochę od tematu. Te podziały, nie jest powiedziane, że dany człowiek nie zmieni swojego zdania. Więc jeżeli spalimy mosty, jeżeli powiemy, nie, to jesteś heretykiem i odetniemy, prawda, kończynę całą z tego ciała, bo ta kończyna no, nie do końca współgra z resztą, no to ani jej nie pomożemy, bo jeżeli wierzymy, że ktoś się myli, no to jak mu pomóc, jeśli się od niego odetniemy? To tak jakbyśmy na przystanku przejeżdżając samochodem widzieli osobę, która leży nieprzytomna. No to odjeżdżając dalej nie pomożemy tej osobie. Musimy się zatrzymać i poświęcić trochę czasu na tą osobę. I nie mówię właśnie, że jakoś brutalnie, czy też nachalnie starać się taką osobę przekonać do czegoś, ale przede wszystkim się wspólnie modlić. To jest podstawa. Wspólnie się pomódlmy, prawda? Żeby to Bóg pokazał temu z nas, kto nie ma racji. Tak szczerze, po prostu szczerze. Jeżeli jesteśmy otwarci na to, że Bóg może zmienić nasze zdanie, jeżeli jesteśmy otwarci na to, że Bóg może sprawić, że zmienimy swoje postrzeganie, to otwórzmy się na to, to zapytajmy Go, to oddajmy to w Jego ręce. Wszystkie swoje problemy przerzućcie na Niego, Słowo Boże mówi. Więc przerzućmy na Boga problem, jakim jest różne postrzeganie różnych zjawisk, prawda? Zupełnie prosta rzecz i naprawdę nas to odciąży i będziemy się lepiej z tym czuli, bo każda amputacja, czy to jest jedna komórka, czy to jest cała kończyna, no jest bolesna i jest niezdrowa i myślę, że nie jest wolą Boga. Oczywiście chwała Bogu, mam również wśród znajomych takich ludzi, z którymi mamy różne poznanie i naprawdę w różnych dziedzinach. W różnych dziedzinach mamy różne poznanie. Mam takich przyjaciół, którzy nie są przekonani do szabatu. Mam takich przyjaciół, którzy inaczej postrzegają Trójcę. Mam takich przyjaciół, którzy są katolikami również, ale są to tak szczerzy ludzie, tak widać w nich taką chęć poznania Boga, pomimo tego, że no, mamy różne poglądy na różne tematy, ale no, jesteśmy w stanie rozmawiać. Jesteśmy w stanie ze sobą rozmawiać jak przyjaciele.
I nie mówię tutaj absolutnie o żadnych zjawiskach związanych z ekumenią, czy z takim wymieszaniem poglądów, bo no mówię, to tylko Bóg może zmienić mój pogląd i doskonale zdaję sobie sprawę, że tylko Bóg może zmienić czyjś pogląd. Ale żeby to zrobić, to ja nie mogę tego człowieka walić Biblią po głowie, tylko muszę się modlić za niego. I wtedy Bóg dokona cudu. A może we mnie dokona jakiegoś cudu i ja będę postrzegał inne rzeczy inaczej. Także moi kochani, pamiętajmy o tym, że mamy wroga. To jest podstawowa rzecz. Mamy wroga, duchowego wroga, który chce zniszczyć ciało Chrystusa. Jezus Chrystus powiedział, że ile razy chciałem was zgromadzić jak kokosz, która gromadzi swoje pisklęta, ale nie chcieliście. I nic nowego, moi drodzy, nie ma pod słońcem. My też dzisiaj nie chcemy. Nie chcemy, żeby Jezus Chrystus sprowadzał nas do jednej owczarni. A przecież takie jest proroctwo, prawda? W jednej owczarni mamy się znajdować, jeden pasterz. Jedna myśl, jeden duch, jeden pasterz, jedna owczarnia. Ale jak mamy tego dokonać, kiedy wchodząc do tej owczarni mówimy, a nie, no tutaj to ogrodzenie nie jest takie fajne, tam trochę deska jest krzywo przybita, nie, ja stąd wychodzę. Jeżeli widzisz, że deska jest przybita źle w owczarni i sprawia jakieś zagrożenie, módl się o to, żeby pasterz, nie ty sam, ale pasterz, tą deskę poprawił. Idź do pasterza i powiedz: pasterzu, tam jest deska, która jest źle przybita. Popraw tę deskę. Ale zostań w tej owczarni, bo jeżeli ty pójdziesz z tej owczarni, jeżeli uciekniesz z tej owczarni, no to ta deska nadal tam będzie krzywo przybita. A być może, że pasterz powie: przyjacielu, ta deska jest dobrze przybita, chodź, pokażę ci, przyjrzyj się. To tylko tak z daleka wygląda, z bliska zobacz, że wszystko jest w porządku. I podejdziecie razem z pasterzem, zobaczycie tą deskę, okaże się, że wcale nie jest ona źle przybita, że jest mocno się trzyma, że nie sprawia żadnego zagrożenia i wszystko jest w porządku. Ale jeżeli odejdziesz z tej owczarni, to diabeł będzie się bardzo cieszył, bo w tym momencie przeszkadzamy Bogu, żeby zgromadził nas w jednej owczarni. Bóg nie mówi, że On zgromadzi w tej owczarni samych perfekcyjnych ludzi, idealnych ludzi, inteligentnych, oświeconych itd., itd. On zgromadzi w tej owczarni ludzi słabych, upadających, grzesznych. I dopiero wtedy, kiedy jesteśmy w tej owczarni, wypisze swoje prawo w naszych sercach. Zauważcie, że to nie my mamy wziąć dłuto i wypisywać Boże prawo na naszych sercach, w pocie czoła, klęczeć na grochu, wbijać sobie to prawo i uderzać się głową w ścianę i mówić: ja od dzisiaj będę przestrzegał tego i tamtego, bo to jest ważne. Bóg zdejmuje z nas to zadanie.
I mówi, że to On będzie dokonywał tego, że to On wypisze to prawo. Tak samo zresztą, jak to On osobiście wypisał to prawo na tablicach kamiennych w momencie, kiedy Mojżesz był na górze Synaj. To też jest obraz tego, że Bóg sam od początku podejmuje się wypisania prawa. Zarówno na kamiennych tablicach, sam wypisał prawo, jak i w naszych sercach. Co to jest nasze serce? To oczywiście nie jest nasz organ, który pompuje krew. Nasze serce to są nasze myśli, nasze podejście do życia, nasz umysł, nasze myślenie, nasza filozofia życia. To jest nasze serce. I w tej filozofii życia, w tych naszych decyzjach, w tej naszej osobowości, można powiedzieć, Bóg wypisze swoje prawo. Czy to dotyczy szabatu, czy to dotyczy Trójcy, czy to dotyczy bałwochwalstwa, czy czegokolwiek innego. Ale jeżeli będziemy tych słabych w wierze odrzucać, zamiast ich przyjmować, tak jak mówi nam Słowo Boże, no to znacząco utrudnimy Bogu to działanie. Także, kochani, pamiętajmy o tym. Podziały będą się zdarzać. Być może, że w waszym życiu zdarzyły się już takie podziały. Być może, że kogoś skreśliliście, wyrzuciliście, a może jeszcze nie, może diabeł dopiero to szykuje w waszym życiu. Pamiętajcie o tym. W momencie, kiedy spotkacie brata, siostrę, który w jakimś tam detalu nie zgadza się z wami, to może być detal, a to może być jakaś ważna rzecz, prawda? Jakaś naprawdę fundamentalna rzecz. Pamiętajcie o tym, że diabeł chce podziałów. Diabeł jest nazwany lwem ryczącym, który szuka kogo by pożreć. Lew, kiedy uderza na stado jakichś zwierząt, to zanim upoluje to zwierzę, oddziela je od stada. I wtedy, jak ono już samo jest oddzielone od stada, wtedy ma bardzo łatwo to zwierzę upolować, zniszczyć i zaatakować. Więc pamiętajmy o tym, nie dajmy się odłączyć od ciała Chrystusa. Nie szukajmy perfekcji. Moi drodzy, nie znajdziemy tej perfekcji. Dopóki jesteśmy tutaj na ziemi, zawsze będą ludzie, którzy mają jakieś inne poznanie, inne podejście, inną filozofię. To nie chodzi o to, żebyśmy teraz perfekcyjny zbór stworzyli taki, który jest bez żadnych wad. Ale w momencie, kiedy te wady znajdziemy, bo będziemy znajdować te wady, czy to w zborach, czy wśród znajomych, wśród braci i sióstr, wady. Wady w naszym odczuciu, prawda? Bo ja nie mówię, że ja jestem idealny, ja mam perfekcyjne poznanie, a wy macie mnie słuchać. Ja też mogę mieć inne, błędne poznanie w jakiejś dziedzinie. Więc jeżeli znajdujemy różne poglądy na dany temat, módlmy się o siebie nawzajem. Podstawowa rzecz. W ogóle nawyk modlitwy, moi drodzy, to jest tak zapomniana broń w ciele Chrystusa, że jest to smutne bardzo.
I niezrozumiałe dla mnie. Nieustannie się módlcie, mówi nam Słowo Boże. Nieustannie. Nawet wtedy, kiedy nie znajdujemy jakichś braci czy sióstr, którzy w naszym rozumieniu błądzą. To nawet wtedy mamy się modlić. Więc tym bardziej wtedy, kiedy są różne rozbieżne poglądy, prawda? Wtedy też mamy się modlić. Przede wszystkim wtedy mamy się modlić. A więc nie przekreślajmy relacji. Bóg nie po to nas wysyła do kogoś, czy stawia nam na drodze kogoś, żebyśmy powiedzieli mu: nie, ty to masz zupełnie, nie, no jak ty możesz w to wierzyć, no w ogóle daj spokój, dobra, blokuję cię. Nie po to stawia nam na drodze takich ludzi, ale po to, żebyśmy się wspólnie modlili. Przyjacielu, siostro, jeżeli mamy taką rozbieżność, pomódlmy się, zostawmy to Bogu, prawda? Przerzućmy to na Boga. Tak jak mówi nam Słowo Boże. Nieustannie się módlcie i przerzucajcie wszystkie swoje problemy na Boga, bo tylko u Niego jest mądrość. Mądrość nie jest w moim mózgu, w mojej inteligencji, w moim postrzeganiu, w mojej wyobraźni. Mądrość pochodzi od Boga, tylko i wyłącznie. Oczywiście Bóg posługuje się naszym umysłem po to, żeby przekazywać swoje słowo. Jednak jeżeli są dwa umysły, które twierdzą, że Bóg się nimi posługuje, a jednak mają różne podejście do różnych kwestii, no to zwracamy się do źródła, bo któraś z tych rur jest zapchana. Przez którąś z tych rur nie płynie woda w pełni, tak jak powinna. Więc jeżeli rura jest zapchana, idziemy wyżej, idziemy tam, gdzie jest źródło wody. Nie walimy w rurę młotkiem, bo możemy ją uszkodzić. Nie odcinamy rury i nie zaślepiamy jej zaślepką, bo to nic nie da. Ale idziemy do źródła, tam, gdzie na pewno jest czysta woda. Nie pozwalajmy na podziały, moi drodzy, bo w ten sposób, jak już wspomniałem, przeszkadzamy w tym, żeby Bóg zrealizował jakiś plan. Bo mówię, w takich wypadkach powinniśmy pamiętać o tym, że mamy duchowego wroga, któremu zależy na podziałach, i o drugiej rzeczy, że my kiedyś też błądziliśmy. Pamiętajcie o tym. Ja też kiedyś błądziłem i ja doskonale teraz, w tym momencie rozumiem katolików. Jeżeli spotykam katolika i on mówi mi o jakichś tam no, różnych rzeczach, prawda, nie będę tutaj z imienia wymieniał, bo jest ich bardzo dużo, doktrynach, to ja pierwsze co robię, staram się przypomnieć sobie siebie w chwili, kiedy sam w to wierzyłem. I jest mi naprawdę dużo łatwiej. Wczuwajmy się w to, co dzieje się w danym momencie w umyśle takiego człowieka. To nam naprawdę pomoże zrozumieć i zareagować. I przede wszystkim mieć cierpliwość, mieć taką empatię do człowieka i nie przekreślić go na starcie. Oczywiście, tak jak wspomniałem, podstawą jest to, Że taki człowiek nie jest agresywny, nie jest uszczypliwy, nie jest arogancki, bo to też często się zdarza niestety. Ktoś, kto inaczej myśli, ma inne poglądy, to przede wszystkim od razu atakuje nas personalnie, prawda? Że ty to jesteś taki i taki i w ogóle. To też się zdarza. Oczywiście to też tego typu zachowanie nie stawia nic na przeszkodzie, żebyśmy się o takiego człowieka modlili, ale relacje z takim człowiekiem, w sensie rozmowa z takim człowiekiem jest bezowocna. Ale jeśli jest ktoś, kto szuka szczerze Boga, kto wielbi Boga, kto studiuje Słowo, kto chce Go poznać, ale na danym etapie ma inne poznanie w jakiejś kwestii, nie przekreślajmy takiego człowieka, bo nie wiemy, do czego Bóg powołał tego człowieka i nie wiemy, jakie poznanie ten człowiek będzie miał za jakiś czas. To tak jak my, prawda? Też mieliśmy inne poznanie, teraz mamy inne poznanie. Nie jest powiedziane, że za jakiś czas Bóg nie pokaże nam jeszcze nowszych rzeczy, bo cały czas jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa. Nie jesteśmy profesorami, nie jesteśmy doktorami nauk biblijnych, ale jesteśmy uczniami, cały czas się uczymy. Doktorem biblijnych nauk jest Jezus Chrystus, który przez swojego ducha chce w nas zamieszkać, chce przez nas działać, chce być blisko nas. A więc, moi kochani, nie pozwalajmy na podziały, jednoczmy się, niech to ciało Chrystusa będzie zjednoczone, bo zbliżamy się do, naprawdę już praktycznie jesteśmy w trudnych czasach, w czasach ucisku, który będzie się wzmacniał, będzie nam ciężko przejść te próby oddzieleni. W tym momencie możemy czuć odrobinę satysfakcji, że oho, dobrze, spotkałem heretyka, pokazałem mu, gdzie jego miejsce i no, jestem sam, bo nikt inny nie myśli tak jak ja, a ja szukam perfekcji i jak tej perfekcji nie znajdę, to trudno, sam będę podążał za Bogiem. Błędne myślenie. Potrzebujemy ciała Chrystusa. Sami się nie ostoimy w tej chwili próby. Musimy mieć braci i siostry, którzy będą nas wzmacniać, którzy będą nas wspierać. Przede wszystkim wtedy, kiedy upadniemy, <clears throat> kiedy, nawet jeżeli mamy inne poglądy, ale kiedy upadniemy, potrzebujemy wzmocnienia. Tak jak w ciele, prawda? Jakaś komórka choruje, pozostałe komórki starają się tą komórkę wspierać. Dzielą się z nią substancjami odżywczymi. Układ odpornościowy usuwa w tym organizmie zagrożenie. Jeżeli jest jakaś bakteria, w naszym organizmie, to nasz układ immunologiczny walczy z tą bakterią, stara się tą komórkę uratować, stara się ją wyleczyć, ale wtedy, kiedy komórka wyjdzie poza ciało, czyli na przykład bierzemy skalpel, usuwamy tą komórkę, wyrzucamy ją, no to już układ immunologiczny nie działa, bo ona jest poza tym ciałem. A więc moją modlitwą jest to, żeby Jezus Chrystus prowadził nas do tego ciała, do swojego ciała, żeby ten układ odpornościowy, który działa w Jego ciele, był naszym udziałem. Żebyśmy ani sami nie wychodzili z tego ciała, ani nie wyrzucali innych z tego ciała, ale wzmacniali się, żebyśmy byli częścią tego układu odpornościowego. Niech Duch Jezusa Chrystusa działa w nas w tej intencji, żebyśmy byli takimi lekarzami, którzy leczą, podnoszą i gromadzą innych do tej jednej owczarni, a nie tymi, którzy sami z niej wychodzą lub wyrzucają z niej innych. Niech tak się stanie dla chwały Bożego imienia przez naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję Wam, kochani. Do usłyszenia.